Dzisiaj jest u mnie taki dzień, że dusza się rozrywa, bo czuję wenę do malowania, a siedzę przy komputerze, ponieważ gonią mnie trochę terminy. Ja oprócz tego, że mam tutaj to konto Anna Marczewska Art, na którym maluję, ale też właśnie szykuję nowe moje propozycje. Mam jeszcze drugie konto, mam jeszcze swoją szkołę rękodzieła za miastem, w której uczę, jak dziergać, uczę robienia na drutach, uczę robienia szydełkiem, tkania, makramy. No i właśnie niedługo zaczyna mi się nowe wyzwanie darmowe i muszę się do tego wyzwania tutaj przygotować. W związku z tym siedzę przed komputerem i wprowadzam ostatnie poprawki. Zaraz będę wysyłała maila, pisała maila do wszystkich zainteresowanych wyzwaniem. A tam malowanie przede mną leży i <laughs> się uśmiecham. Niemniej jednak tutaj bardzo jest ważne właśnie, żebym to kończyła i tak to właśnie w tym życiu artystycznym jest. Niby wszystko pięknie, ładnie, kolorowo, a czasami trzeba przysiąść, no i po prostu zrobić to, co trzeba zrobić. Tak samo jak wstawiam na przykład obrazy na stronę, oj, to jeszcze leży i kwiczy, bo tam zaczęłam robić porządne porządki, <laughs> masło maślane. Więc jak widzicie, to nie tylko spacery po lesie, nie tylko proces twórczy, ale też praca, po prostu praca. Dobra, kończę. Cudownego dnia Wam życzę. Ogromne buziaki ode mnie. Pa!